Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Call of Juarez Więzy Krwi. I cóż, w tym odcinku zmierzymy się na początku z Juarezem. Jestem ciekawy, jak tu w ogóle wygląda kwestia ewentualnego zwycięstwa. Nie wiem, czego się spodziewać. Czy jest po prostu strzelanie do kaczek na balkonach, czy jak to właściwie będzie wyglądać. Wiecie, on groził mi w sumie śmiercią, więc myślę, że jakiś tam plan na nią ma. Ale wątpię, czy chciałby, znając umiejętności Raya, po prostu się z nim zmierzyć jeden na jednego. O tak. Dynamit poleciał. To chyba będzie dead. Nie, jest okej jeszcze. Yes, something come quick. Tak, I'm think, no tak. Ej, szczerze go nic tam nie widzę. Bardzo chcę jeszcze. To by się przydał tryb koncentracji.
I'll kill you!
Kurde, czy to jest Juarez, czy to jest jakiś losowy koleś?
Here, gringo!
Mogę spróbować jeszcze z tą strzelbą, czy czymś tam w tym stylu.
Try and catch this!
Trzy... Właśnie to. Ktoś coś oberwało.
You lying traitor! I'll kill you, and the treasure will be mine!
Ja.
I'll shove it down your throat!
Aha, czyli teraz być może pojedynek?
You came for her, huh? Well, you're too late! Hey, cabron. She betrayed you too, huh? Where's your brother?
Nie przyciągaj struny, ziomek.
Some things we have no control over, eh, amigo?
Oh, Thomas.
Hey, McCall. You wanna face me straight up? Fight like two men fighting for a woman. For Marisa. To make it right, huh?
A więc jednak pojedynek. I bardzo dobrze, ponieważ tak właśnie chciałem to skończyć. Ponieważ Juarez zdecydowanie nigdy nie będzie moim ulubieńcem. Jestem tylko ciekawy, jak będzie wyglądała kwestia walki Rayem, ponieważ kiedy walczyłem Tomasem, to udało mi się tego rewolweru dobyć na czas, natomiast... O, chyba zaraz. A jednak już <laughs> doświadczenie pokazuje, że trochę tej wiedzy nabyłem. Znaczy, po prostu. Chyba pokazałem, że trochę tej wiedzy nabyłem.
Ray!
I'm here.
You killed him?
I don't know. I'm looking for him.
Let him be, Ray. Come on. I think there's something in there.
No okej, tylko... Aha, no dobra, jest przejście niby. I o dziwo możemy się wspinać na niskie półeczki. Z czym mi pomożesz?
Look, a way out. God protect us.
Ale nad Thomasem już nie.
God.
Fray, what's wrong with you? You're shaking. Thomas wasn't at the gate, and Ray fought like a wildcat. We barely made it out of there alive. He was out of his mind and still out for blood. So I told him the secret of the medallion. I figured it was a fairy tale, but at least it would keep him busy.
I warned you, Thomas. I told you what would happen if you stole another woman from me.
William? You said he was dead.
That is what Juan said.
I told you what I would do. Didn't I tell you?
Thomas, don't. He'll kill you.
I loved you and you lied to me. Both of you. You betrayed me.
What do you want from me, Ray?
I want justice.
Oh my God.
I wanted so desperately to lead my lost brothers towards the light of the Lord, but I failed us all.
And now my brothers are mortal enemies. Why? For what? A woman? Gold? Maybe the time for talk is over. Maybe I can show them that there is something more important than pride and avarice and lust. I will not let you kill Thomas, Ray.
It's none of your business.
To get to him, you'll have to get past me.
Out of the way!
Ray, for Christ's sake, he doesn't have a gun!
You know what I'm capable of, Ray. I'm a murderer too now, just like you.
I won't tell you again, boy. Step away.
I'm reaching on three. 1, 2,
Do it.
No!
3!
No!
I've never been one to be superstitious, but maybe this gold is cursed.
How is it you're still breathing, Barnsby?
I don't know. That Apache chief took his knife, cut my ties, and set me free. Not a word why. Wasn't too hard to follow your trail. Must have been the good Lord's will. This gold will help me restore the army of the Confederate States of America. Under my command, the South will rise again, and this time we will be victorious!
Colonel, you've lost your goddamn mind.
And I think the time has come for you two to pay the price for your cowardice and desertion. Kill 'em, boys!
Szczerze myślałem, że to już koniec, ale No dobra, jeszcze się zmuszę, żeby to dokończyć. Myślę, że w gruncie rzeczy to, co się stało, już jest znakomitym zakończeniem i niepotrzebne są dodatkowe wrażenia z walki z Barnsbym. Ale skoro tak ma być, to niech będzie. O Jezu. No dobra, chyba nie jestem do końca...
Marisa, run to the top!
Coś się trzęsie. Schowam się, bo nie zamierzam znowu ginąć.
What is that?
Niestety nie ubiłem tego ścierwa. 1, 2, 3... Może już? Tak, myślę, tak w gruncie rzeczy uważam, że to zakończenie jest po prostu kiepskie. Ponieważ w momencie, w którym zginął William, myślę, że jak najbardziej powinni już tę grę zakończyć. A wszelkie jakieś tam przedłużanie jest po prostu psu na budę. A więc dla odmiany pułapka piaskowa.
What the hell?
A skąd ja mam to wiedzieć niby? Wiem tyle co i ty, bracie.
This place will be your grave.
Czy tak stoisz?
Marisa, run!
Co my tu mamy teraz robić? A, może tutaj są schody. Nie?
Time to pay for your treachery.
Okej, mamy już w tym momencie jakiś punkt docelowy przynajmniej. Chyba nie, skoro idę z tobą.
Your end will be the beginning of the new Confederacy. Ray, go up! Climb, or we'll be buried alive!
Jeden zamordowany. Włażę, stary, uwierz mi, że robię co mogę. Wolisz z tego robić jakiś Indiana Jones. Gdzie jest w ogóle Marisa? Okej. Więc chyba jednak tędy. A, okej. Sorry. No tak. Jak zwykle obrywa ten, kto stara się najbardziej. Nie, nie teraz. Ah, no dobra. Wiecie co, jak mam być szczery, to wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie tutaj użycie dynamitu. Ponieważ tam się gromadzi jakaś grupa i można sobie z nią dać radę właśnie przy użyciu śmiercionośnych lasek. Wróćmy sobie teraz do rewolwerów. Oj! Tutaj, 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 tam. O nie, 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 nie. Dobra. Schowani. Ja nie mam za bardzo pomysłu, co tu teraz zrobić. O tak, i dead. Może jeszcze się uda jakoś przeżyć. Ej, masakra. O tak! Wpadły następne dwa truposze. Ojej. Nie. Tam jest snajper. O, udało się. W takim razie możemy odpalić nasz cudowny tryb zabójcy smoków. To chyba już muszą być wszyscy.
Left. Come closer and see for yourself.
It all ends here, Barnsby. Your dreams are being buried alive. You'll die here with us. What about the South, Barnsby? You ready to let it slip away? Like I did with my family?
I propose that we meet on the field of honor. A fair fight between me and one of you. God will protect the righteous. Or are you too cowardly to face me man to man?
He's mine.
Takie jest właśnie to mrużenie oczu, tak wszyscy kochamy w westernach. Myślę, że raczej nie będzie jakichś olbrzymich problemów, przynajmniej mam taką nadzieję. Rękę trzymam raczej blisko tej kabury. Mam tylko nadzieję, że jak zwykle będzie uderzenie dzwonu, bo jak nie, to tak naprawdę przegrałem. No jest. Myślałem, że ucichnie muzyka. Dobra, w takim razie jeszcze raz bogaci w doświadczenie, że muzyka jakby nie będzie ściszana, tylko po prostu trzeba czekać na dzwonek. Spróbujemy jeszcze raz dorwać naszego byłego szefa. Nie wiem, jak on jest generałem, kapralem. I już teraz, zaraz. Mhm.
There were three of us in those bitter days, and each of us would have braved the fires of hell for the other. No one could stand against us when we stood together. Three brothers. William, well, he was the best of us. A man of faith. He sacrificed his life to deliver me from evil, like the Savior himself, dying for our sins. Like Running River, who spared the murderer of his own child. William wanted me to find the Lord, and in his sacrifice, I did. Oh, we left the gold. We knew it was cursed. I put away my guns and dedicated my life to serving the Almighty. I became the preacher my brother William always wanted to be, and joined Thomas and Marissa in holy matrimony. William, I know you're looking down on us, and I want you to know your passing was not in vain. And though nothing is like it used to be, one thing remains: we are still a family.
Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo za wspólną zabawę przy tej grze. I na pewno jakiś odcinek z moją opinią, albo nie, tylko teraz szybko wyrażę swoją opinię. Uważam, że gra jest naprawdę strasznie fajna. Jest warta zakupu, jest warta gry. I cóż, jedyne co mi się w niej nie podobało, to uważam, że przekombinowane zakończenie, ponieważ moim zdaniem śmierć Williama była na tyle istotnym wydarzeniem, że pewne rzeczy mogły pozostać w tej grze niedopowiedziane, jak na przykład właśnie co się stało z Barnsbym, albo co się stało dalej z tą całą ekipą. Myślę, że po prostu takie urwane zakończenie byłoby lepsze, ale to moja osobista jakaś tam refleksja i myślę, że nie każdy się z nią musi zgodzić. No a ta gra była przezarąbista. Dziękuję wam bardzo za wspólną zabawę i do zobaczenia w innych seriach. Pa, pa!